Jest na początku mojego pobytu, chyba po pięciu, sześciu latach, przeżyłam lekki szok. To znaczy wydarzenie, które mnie po prostu dało dużo do myślenia. Pochodzę, pochodzę z katolickiego kraju, zawsze mi się wydaje, zawsze ma się tą dumę w jakiś sposób. I Koreańczycy też to często podkreślali, jak z nimi się spotykałam. Ale pewnego dnia przyjechała do Korei grupa, grupa kierowników, czy jakichś dyrektorów tej fabryki Daewoo. Przyjechał kilku wojewodów, przyjechał pan z ministerstwa i przyjechali też jak gdyby szefowie tej spółki Daewoo, którzy już rezydowali w Polsce od dwóch lat, w Lublinie. I przyjechali razem do Korei spotkać kogoś z ważnych osobistości rządowych. A że ja byłam wtedy w Seulu i pani jednego z tych wysokich przedstawicieli koreańskiego Daewoo była katoliczką i też należała w Korei do trzeciego zakonu franciszkańskiego. Jej, ona i jej mąż byli wykształceni na Seoul University. To jest najbardziej prestiżowy uniwersytet w Korei. W Polsce tutaj mieszkali przez dwa lata, no i przyjechali z tą całą grupą do Korei właśnie spotkać jakiegoś wielkiego dygnitarza państwowego. I razu pewnego poprosili mnie, by w jedną niedzielę pojechać z nimi do wioski tradycyjnej. Oni wcześniej tam zamówili obiad i wszystko. Powiedzieli mi: Maria, my wszyscy właściwie mówimy po angielsku, ale gdyby czasem trzeba było coś jeszcze przetłumaczyć, to jedź z nami, to nam pomożesz. I pojechałam z nimi. I oni wtedy, idziemy do tej prostej niby restauracji, gdzie zamówili obiad. Wszyscy wchodzą, siadają za stołem, są to Polacy i Koreańczycy i ja. Siadamy za stołem i wszyscy, gdy obiad został podany, podnos, po prostu biorą te patyczki i łyżki. Wszyscy zaczynają obiad. A jeden z nich przerwał mi, Koreańczyk, i mówi mi tak: siostro, ja was nie pojmuję. Nieraz to chciałem komuś powiedzieć, ale mówi, nie mam bardzo komu, nie miałem komu.
Nas tu jest kilku katolików w tej grupie, która przewodzi Daewoo w Polsce. I gdy przyjechaliśmy do Lublina, weszliśmy pierwszego czy drugiego dnia do stołówki, gdzie jemy obiad, bo Koreańczycy, musimy wiedzieć, jedzą ryż i muszą go jeść zawsze o dwunastej albo o pierwszej. Oni nie mogą, nie jedzą kanapek tam o którejś godzinie. I mówi, przychodzimy do stołówki, siadamy do stołu, my zaczynając posiłek, zawsze modlimy się przed posiłkiem. A w tym Lublinie, w tej stołówce nikt się nie modli. Mówi siostro, jaki to dla nas szok, że jesteśmy w katolickim kraju, który ciągle powtarza, że ma papieża Polaka i w ogóle, i w ogóle, a nikt tu się przed jedzeniem nie modli. I mówimy, pomodliliśmy się, siadamy do jedzenia i po prostu spożywamy obiad. I potem mówi, dopiero po czasie pytają kogoś z Polaków, jak to? Nas jest kilku katolików, są też niekatolicy Koreańczycy, ale my katolicy, niezależnie od tego, że razem jemy posiłek z tymi, którzy są niekatolikami, nam nie przeszkadza po prostu przed posiłkiem się pomodlić. A wy? Siostro, gdzie wy jesteście? W ogóle, w ogóle serce mi zaczęło mocno bić. I tak mówię, no po prostu Polacy czasem mają kompleks religijny. I naprawdę nie wiedziałam, co powiedzieć. Ale uświadomiłam sobie, i to u Koreańczyków podziwiam, jeżeli wierzy, to niezależnie gdzie jest, po prostu tą wiarę wyznaje. Wstyd dla mnie był ogromny, ale równocześnie no, uświadomiłam sobie nasze polskie realia i życzyłabym nam wszystkim i sobie po prostu wracać do korzeni i wyznawać wiarę tam, gdzie się jest, tak jak człowiek potrafi.